Kiedy po raz pierwszy zaczęła Pani zauważać, że rozwój synka przebiega inaczej niż u rówieśników?
To, że rozwój synka przebiega inaczej niż u rówieśników, zauważyłam pierwszy raz w szóstym tygodniu jego życia. On był wcześniakiem, urodził się w trzydziestym czwartym tygodniu i gdy skończył te sześć tygodni, zaczął bardzo dziwnie się zachowywać.
I jak wyglądała droga do postawienia diagnozy dziecięcego porażenia mózgowego?
Droga do postawienia diagnozy mojemu synkowi mózgowego porażenia dziecięcego była dość długa, choć pierwszy raz usłyszałam, że to niedowład czterokończynowy, gdy miał sześć miesięcy. Natomiast finalnie diagnozę dostaliśmy dopiero po zro-, zro-, zrobieniu rezonansu magnetycznego, na którego zgodę wyraziliśmy dopiero, gdy syn miał półtora roku, ze względu na to, że był dzieckiem bardzo małym, miał małą masę i baliśmy się tego znieczulenia. Natomiast nic to nie zmieniło, bo rezonans tylko potwierdził to, czego wcześniej się obawialiśmy i co usłyszeliśmy już wcześniej od lekarza, że niestety jest to porażenie mózgowe.
I jakie emocje towarzyszyły Pani w pierwszych tygodniach po usłyszeniu diagnozy?
Pierwsze tygodnie po otrzymaniu diagnozy to był szok, niedowierzenie, strach, ogromnie dużo emocji, dużo płaczu, lęku, że tak bardzo zmieni się nasze życie, że już nic nie będzie takie samo. No, wiedziałam, z czym przyjdzie nam się zmierzyć, gdyż wcześniej pracowałam z dziećmi z niepełnosprawnością i miałam styczność z, także z dziećmi z porażeniem mózgowym. Bałam się tego, że może być dzieckiem bez kontaktu, z napadami padaczkowymi, że niestety to, co uda nam się wypracować, to zaraz przyjdzie regres. Bałam się tej przyszłości, która nas czeka.
Formy terapii, rehabilitacji lub wsparcia stosujecie obecnie na co dzień?
Aktualnie syn rehabilitowany jest głównie metodą Vojty, ma także elementy metody Bobath. Korzystamy z neurologopedy, z platformy wibracyjnej, z różnego rodzaju masaży, na przykład masaż Moralesa. Udało nam się doprowadzić do tego, że syn jest dzieckiem komunikującym się werbalnie, natomiast wcześniej też korzystaliśmy z komunikacji alternatywnej, z specjalnego tableta do komunikacji, a także przeszliśmy przez komunikację P E X.
Codzienne funkcjonowanie Pani syna. Jakie czynności wymagają najwięcej wysiłku?
Pomimo dużej ilości rehabilitacji i szybkiego reagowania, to znaczy od wczesnego dzieciństwa syn był już objęty rehabilitacją, nadal jest on dzieckiem wymagającym wsparcia właściwie we wszystkich czynnościach. Posługuje się tylko prawą ręką, jest w stanie poruszać się na wózku aktywnym, natomiast jest to na krótkie dystanse.
Po domu porusza się samodzielnie pełzając, natomiast w przedszkolu czy w innych miejscach jest dzieckiem na wózku, poruszającym się na wózku. Wymaga pomocy we, właściwie we wszystkich aspektach życia.
Co daje mu największą radość i sprawia, że się uśmiecha?
Sprawia mu największą radość i sprawia, że się uśmiecha. Właściwie wszystko. Jest on dzieckiem bardzo radosnym, bardzo wesołym. On potrafi się cieszyć z takich drobnostek, z tego, co my dorośli, osoby sprawne na co dzień nie, nie doceniamy. On cieszy się z tego, że może pójść na spacer, że jedzie traktor, że może pójść ze mną na plac zabaw. Jest dzieckiem bardzo pogodnym i takim dającym e, ogromną satysfakcję. Przebywanie z nim daje taką ogromną radość i on zaraża tym uśmiechem.
Pani wsparcie ze strony rodziny, przyjaciół lub specjalistów.
Tak, odczuwamy wsparcie ze strony rodziny, a także specjalistów, którzy na co dzień opiekują się Olkiem. Znamy się od wielu lat, mamy wspólne stanowisko, wspólnie dążymy do jak największej jego samodzielności.
Jak ocenia Pani dostępność przestrzeni publicznej oraz system opieki dla dzieci z dziecięcym porażeniem mózgu?
Jeśli chodzi o dostęp do przestrzeni publicznej i systemu zdrowia, no to wygląda to różnie. Czasami jest on utrudniony, bo czasami niby jest dostosowany, natomiast do podjazdu jest dwa schodki, które wiadomo, że osoba poruszająca się samodzielnie na wózku będzie miała trudność, żeby pokonać. Właściwie Olek jest w takim wieku, że ja jestem cały czas z nim i, i zawsze mu pomogę, więc nawet jak te dwa schodki są, to jakoś sobie poradzimy. Zwykle takie przestrzenie zdrowotne mają też windy, więc nie jest to trudność, żeby się dostać gdzieś. Natomiast zawsze jak gdzieś idę, to sprawdzam, czy jest dostosowanie, czy jest winda, bo muszę się też przygotować, bo jeśli nie ma, to na przykład nie korzystam z wózka, tylko biorę go na ręce. No ale on ma teraz pięć lat, więc jeszcze to nie jest dla mnie duży problem. Natomiast jeśli chodzi o przyszłość, no to patrzę trochę z niepokojem na to, bo jeśli się nic nie zmieni, to będzie, no będzie, będzie trudniej i mi, i jemu.
Jakie największe wyzwania stoją przed Wami w codziennym życiu? Czy
Jeśli chodzi o wyzwania, które mamy w życiu codziennym, no to na pewno jest ich wiele, bo od pół roku wróciłam do pracy i bardzo się z tego cieszę. Natomiast jest trochę trudniej, jeśli chodzi o opiekę nad Olkiem, no i też mamy młodszą córkę. Łączenie opieki nad dziećmi i praca zawodowa, no to jest dla kobiety no, takie wyzwanie.
które staram się, myślę, że, że dobrze wykonuję, że radzę sobie. Natomiast jeśli chodzi o opiekę nad Olkiem i takie wyzwania aktualnie, które sobie stawiamy, to chcielibyśmy jeszcze bardziej go usamodzielnić, bo udało nam się sprawić to, że komunikuje się werbalnie, natomiast jeszcze dążymy do tego, żeby jak najbardziej był samodzielny ruchowo. Bo jeśli chodzi o tą sferę, no to w tym zakresie mamy największe problemy.
Jakieś stereotypy lub reakcje społeczne, które szczególnie bolą lub są krzywdzące?
Jeśli chodzi o stereotypy i reakcje, które mogą boleć lub są krzywdzące, to na pewno czasami spotykamy się z takim nie do końca zrozumieniem. Na przykład gdy gdzieś idziemy, dzieci patrzą na Olka i zadają pytania i rodzice czasami nie wiedzą, co powiedzieć. I słyszę na przykład, że no chodź, chodź, po prostu unikają tej odpowiedzi albo mówią, że to dzidziuś jeszcze nie umie chodzić. Także nie umieją chyba w ogóle skonfrontować się z tym, że są też osoby, które inaczej funkcjonują. Są osoby, które są niepełnosprawne, mają różnego rodzaju trudności. Jeśli chodzi o takie stereotypy, to w sumie będąc w ciąży spotkałam się z tym, była to druga ciąża, że ludzie pytali, czy na pewno będzie zdrowe, skoro pierwsze jest chore. No i to wynika trochę z tej niewiedzy, że przecież mózgowe porażenie dziecięce to nie jest choroba genetyczna, nie jest choroba uwarunkowana y, przez jakiś wpływ mój czy mojego męża, natomiast doszło po prostu do niedotlenienia w takim okresie prenatalnym.
Jakie są Pani marzenia związane z przyszłością synka?
Jeśli chodzi o marzenia i takie mm, plany co do przyszłości jego, chciałabym, żeby był jak najbardziej samodzielny. Tak jak wspominałam, udało nam się to, że jest on dzieckiem komunikującym się werbalnie, co prognozuje to, że będzie się rozwijał, wiadomo, z opóźnieniem, natomiast poznawczo na ten moment jest świetnie. Bardzo dobrze, dużo lepiej niż ruchowo. I takim moim marzeniem jest to, żeby poszedł do szkoły integracyjnej, żeby mógł z, wraz z rówieśnikami się uczyć, a nie do placówki specjalnej.
Co daje Pani siłę w trudniejszych chwilach?
W trudnych chwilach sił dodaje mi pozytywne myślenie, wiara w to, że będzie dobrze. I ja naprawdę wierzę, że będzie dobrze. Też prowadzę taki Instagram o takiej nazwie. Będzie dobrze, synku. No bo ja naprawdę wierzę, że tak będzie.
Czy chciałaby Pani przekazać coś innym rodzicom, którzy dopiero zaczynają podobną drogę?
Jeśli chodzi o wiadomość, którą chciałabym przekazać innym rodzicom, którzy są na początku tej drogi, gdy dowiadują się o niepełnosprawności dziecka, to na pewno chciałabym im powiedzieć, żeby nie przestali myśleć też o sobie, bo to naprawdę jest bardzo ważne. Ja przez cztery lata Przestałam myśleć o sobie, byłam tylko opiekunem i dopiero tak naprawdę taką największą radość odzyskuję teraz, kiedy wróciłam do pracy zawodowej. Nadal jestem mamą, nadal Olek mnie wymaga, nadal jest on dzieckiem niepełnosprawnym, natomiast taka satysfakcja i radość i po prostu to, że ja mogę robić coś innego niż tylko się nim opiekować i być tą mamą niepełnosprawnego dziecka, daje mi ogromną radość i taką siłę do tego, żeby codziennie zmagać się z tym, z czym się zmagamy, z tym mózgowym porażeniem dziecięcym. Dlatego moim przesłaniem dla rodziców, którzy zaczynają tą walkę o sprawność dziecka, to także jest to, aby nie przestali walczyć o siebie, żeby o sobie nie zapominali.